Leci dzisiaj sesyjka na żorach. Ostatni ciepły dzień września. Ach, ale idzie? I jak idzie?
Leci, leci, jakoś leci.
Masz to prosto te kółko?
Raczej? Dobra, na maksa, żeby to się nie...
No, na czuja. Pani Bozia dała oczy, żeby robić na oko, nie? Nie kręć się.
Siedzi.
A dawaj, dawaj, czekaj.
Jest luzy, nie ma luzu.
Drop test zrób. No, pięknie.
Bez luzu, bez luzu.
Tutaj kierownica sklejona na... Kierownica sklejona na taśmę. No nie widać pęknięć. Działa, działa. Bez zarzutów. Teraz jest MGP. A teraz mój secik. Mój secik tak, tak się prezentuje.
Idę odnieść kierę i po telefon idę.
Ja dalej z krwawiącym palcem chodzę.
Dobra, idę chyba.
Ale przynajmniej mnie już nie boli ten palec.
Tako.
Poka banger. Bri double. Robisz.
Na bęku teko. Albo może jeszcze tako. Co? A boxa tako.
No banger.
A, jeszcze tak.
Kopanie bokiem podeszwy.
O, i jeszcze takie ambitnie, nie? Ale ja chcę to zrobić bardzo.
Bar kickless.
No.
Wiesz, że ja tego nie zrobiłem.
W Wodzisławiu chciałem zrobić bar heela. Jakoś to tak lądowałem, ale nie umiem tego wylądować w ogóle, bo bałem się, że się wywalę.
Tam, o. Jest takie auto żółte.
Aha.
Zanim wróci Chryczak, to jeszcze jakieś klipki na szybko po kontuzji.
Jeszcze na busa zdążymy.
Co?
Na busa zdążymy, zapierdalaj. Jo, 3 bar.
Dobra. Teraz szybko trzeba na busa. Mamy jakieś 4 minuty. Jest 400 metrów. Trzeba się pośpieszyć.
MGP z Lucky na dole. Jakby ten MGP do MGP by pasowało jedynie, według mnie, a tak od kierownicy MGP do Lucky albo innych deków to jakoś tak według mnie średnio pasuje.
Tu deku. Dek skrócony przeze mnie. Tutaj trzeba było wyciąć, bo pękało. Nie.
W sensie ja go wyciąłem, bo nie umiałem wyjąć ośki.
Aha, tu jest wycięte.
No.
Tu. Ja myślałem, tail whip. Bar. I przytulił. Jakbyś przytulił słup.
Co? The only one.
Jedzie! Nasz driver.
Jedzie autobus!
Bus spotting, bus spotting. You. Jaki piesek fajny.
Od teraz każda ręka, która nie przylega do ciała, to będzie kamerą przejść.
Co powiesz o aktualnej pogodzie?
Nie pada.
No, przyjechaliśmy na Żory no i nie pada, no.
Nie pada, nie chuja. Dawaj, Mel.
Hej.
Zapraszam do Biedronki.
Piękna kasacja. O.
Jak to? Gazowany napój owocowy. Nigdy to nie było potrzebne. O co tu chodzi?
Dobra, skanuj te chipery.
Co robisz?
Zakładam spodnie, proszę mnie nie podglądywać.
Najgorsza sesja w Żorach w tym roku. Sesja bez jeżdżenia, ale...
Nie no, będzie dobra, czy będziemy jeździć, wyschnie to jeszcze.
No pewnie wyschnie.
Tylko nie wiem naciągnąć gaci na dupę.
O, banger.
Fajne te żory, takie nie za mokre.
Nie jesteśmy w tym sami. Sami w tym mokrym skateparku.
To jest kurwa chujowy pomysł.
<laughs>
Klipów nie robimy.
Mokre klipy, widzowie.
Juuu.
Lepiej od ciebie.
No pewnie tam zabij się.
Co?
Nic, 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 nic.
Słyszałem to. Wypierdalaj sami się. Teraz Chryczak nam zaprezentuje swoje umiejętności.
No, nie no, to tak chujowo wybija.
Pięknie. Pokaż tego palca. Zaliczamy, wiadomo.
Nie no, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra.
Ale mi łezka do oka wleciała. To się woda kropla.
Ojej.
Kropla bez kidu. Ej, zrobię ci kikles od razu?
Świetnie się będzie z pierwszej.
No i...
Wow, no z pierwszej.
Ale taki, ej, poczułem dziwnego kiklesa takiego, pokaż mi to.
Ja też. Trzeba sobie jakoś radzić. Trzeba wysuszyć gripy, bo one... O, wysechł. No i teraz go nie założę. Czekaj, patrz to.
To nie był Crazy.
O. No. Ty, ale już lepiej. Tomek się wywalił.
Nie był Crazy.
Sok z cytryny.
Wysycha już. Wiedziałem, wierzyłem w to, że to przejdzie.
Wszyscy wierzyliśmy w to, że wyschnie w końcu.
Ja nawet
Why
kasku brałem. Kask jest? Można jeździć. Ogólnie update. Prawie wyschło i zaczęło znowu padać, więc część druga vloga dograna będzie jutro chyba, czy coś. Hello. Siema.
Elo.
Co powiesz?
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Pozdrawiam siebie i pana za kamerą.
Dzień dobry.
Czekaj, pokażę, jak spania lecę. Pewnie się wyrąbę.
Gangus.
Czemu?
Czemu?
Czemu? Ja to Ginny Baby, gdzie są wasze laski, bo przyszedł Twisted Brazzers.
O! Ale to jest lekkie. Spróbuję się wkleić.
O, ale bym cię to...
Dawaj. Banger.
Hanger kleja.
Dawaj klipy jakieś.
Klipy? Dobra.
A, było prawie.
Heel rewind do sztuczki.
Pięknie.
Ej, nagrasz mi jak spajna lecę?
Już nagrywamy spajna dla widza.
Robię trik do vloga, wyjdzie za 10.
Jaki?
Robię... Ale dowiedzisz się, dowiedzisz się. Nie ma to dmuchać na zimne.
Niespodzianka.
Tak, to był whip miotła. Dokładnie tak.
Co robisz?
Kles na dupę.
Zrobiłbyś. Zrobisz to.
Chujowo.
Ej, bo chyba padać zaczyna.
Denis, co robimy?
Idziemy do sklepu.
Ej, Kalina mokro chyba jest.
Co robimy?
Ej, bo chyba mokro jest.
Idziemy do sklepu.
Do jakiego?
Mokro chyba No są.
Idziemy do Żabki.
No chyba są, no.
Nie.
Ej, bo chyba kropić zaczyna.
Idziemy tam.
Ej, bez kitu, bo chyba pada, nie?
Nie idziemy do Żabki.
Chyba
Idziemy tam.
Idziemy do Żabki.
Dłużej minie i tak to tam pójdziemy, więcej wydamy, a i tak będzie padać.
Jezu, Julian, gdzie tu jest taki...
Jak wrócimy z Biedronki.
Albo mi pokaż, bo...
Podbijam właśnie do... A nie, bo to... <laughs>
Denis 3-6 bar leci. Aj.
No muszę to dokręcić tylko. 3, 6.
Hej.
Dwa machańce.
Nagram taki świetny kąt. Oj, oj. Nic ci nie jest?
Nie, wszystko okej.
Jak tam dupa?
Słabo. Amen. Nie wiem dbać o hulajnogę, ale jebie mnie to.
Będzie leciał. Wariat.
Wyśmienite.
Yo! Czekaj, co powiesz o dzisiejszej sesji?
Dzisiejsza sesja była bardzo fajna, bardzo mi się podobała. Był New Learn. Mega w porządku.
Nie, no właśnie jedziemy na busa i to w sumie to już tyle, więc siema.